Nadmiar ziemi z piwniczki przy wykopie użyłem do wyrównania terenu. Tutaj był spadek taki, a więc go tutaj wyrównałem. Narzuciłem ziemię ogrodową i tutaj będzie płaszczyzna do uprawy dyni. A tutaj zrobiłem taką skarpę. Tu narzuciłem tą ziemię z wykopu w ten sposób. Przykryłem ją plandeką na zimę, żeby zabezpieczyć przed deszczem, przed rozmyciem. Teraz sobie wejdźmy na górę. O, i tutaj położyłem potem geokratkę, dziesięciocentymetrowa warstwa. I teraz sypię na to ziemię ogrodową, bo będę potem sadził irgę. I w ten sposób powstanie taki murek, na który będzie można wchodzić. No, takie urozmaicenie terenu. A teraz mamy dołożoną geokratkę, położoną już na całym nasypie. Przejdźmy się, jak to wygląda, pokażę. O, tutaj już jest ziemia położona, tutaj geokratka. Tu się geokratka mi kończyła w tym miejscu, więc musiałem dosztukować kawałkami, które mi zostały z pierwszej części i z drugiej części. To już kawałki sztukowane, łączone opaskami zaciskowymi, takimi kotwami. I w ten sposób mam cały nasyp pokryty geokratką, za wyjątkiem tego małego odcinka. No ale tutaj już jest pochyłość niewielka, więc może być bez geokratki. Tędy chcę puścić kamień, żeby można było po kamieniach iść tam na górę. Takie miejsce widokowe powstanie. O, idźmy mimo braku tych. Trudno się chodzi po geokratce. No i mamy teraz taki widok na działkę.
Geokratka już została wypełniona ziemią ze wszystkich stron. Mamy już gotowy wał do tego, by go obsadzić jakimiś roślinami, które będą dalej wiązać ziemię, i wybrałem do tego irgę płożącą. Tutaj są komórki tej geokratki. Ziemia została ubita. No i teraz będzie można sadzić. W tym miejscu mam rurę na wylot, dzięki czemu będę miał odwodnienie, taki drenaż. Gdyby był nadmiar wody, z tej strony będzie spływał tędy. Jeszcze teren trzeba będzie wyprofilować, żeby był spływ odpowiedni. Wstępnie jest wyprofilowany. Tutaj są tyczki, gdzie zaznaczyłem miejsca, w których posadziłem dynię, a wcześniej e, nasypałem dużo kompostu. No, dynie są żarłoczne. Obsadzam nasyp irgą płożącą Major w odstępach sześćdziesiąt centymetrów. Jest to irga zimozielona. Tutaj jest komórka przygotowana do włożenia tej irgi. Wkładam i potem obsypuję ziemią, ubijam. W sumie na całość wejdzie czterdzieści dwie irgi. Cały nasyp ze wszystkich stron został już obsadzony irgą płożącą Major. Z tej strony no niektóre nawet zachowały jeszcze czerwone korale. Jak to się rozprzestrzeni po całości, to glebę bardziej zwiąże ze sobą i będzie również miało charakter ozdobny i miododajny. Na wale położyłem płyty chodnikowe czerwone o wielkości trzydzieści pięć centymetrów na trzydzieści pięć centymetrów.
I weszło dwadzieścia takich płyt. Przejdźmy się teraz po ścieżce. Tu na zakrętach porobione są takie kąty. Ja je dodatkowo wypełnię cementem dla wzmocnienia konstrukcji. Znowu mamy zakręt. Jesteśmy już na szczycie. I tutaj zacząłem maskowanie ziemią. Płyty chodnikowe chcę przykryć ziemią tu z boku, więc będę kładł ziemię w ten sposób. No ale tutaj, gdyby położyć tą ziemię, to byłaby za duża stromizna, więc przedłużyłem tą rurkę kanalizacyjną o jakieś czterdzieści centymetrów z tej strony. Podobnie będę robił z drugiej strony. Też będziemy tutaj sypać ziemię. Stąd zaistniała potrzeba przedłużenia właśnie tej rury. Zrobiłem kolanko i kawałek rury dalej. Dzisiaj spadł deszcz i dzięki temu była próba generalna trwałości tego, co zrobiłem, bo nasypałem tutaj ziemię z dwóch stron. Także zamaskowałem przez to te płyty chodnikowe. Z tej strony nie widać płyty i przez to tak zgrabniej wydaje mi się po prostu to wygląda. I w tych przestrzeniach pomiędzy płytami na zakrętach włożyłem cement. Teraz już zastyk. Dzięki temu też dodatkowo stabilizuje te płyty. W nasypie są rury odwadniające i dodatkowo zrobiłem takie rynienki cementowe, żeby spływała woda. Woda płynie sobie przez te rynienki, a tutaj specjalnie cementem wyłożyłem, zrobiłem takie podwyższenie i to, żeby do tej rury woda ściekała, nie uciekała na boki.
Za pomocą poziomicy chwyciłem lekki spadek, po czym sprofilowałem cały ten obszar, tak żeby woda ściekała do tych rynienek z różnych stron.